Nie, no muszę powiedzieć to Adamowi. Adam, jesteś?
O, cześć Władek. Co tam słychać?
Siemanko, słuchaj, no musimy pogadać chyba.
To zapraszam na jakąś herbatkę, kawkę.
Dzięki, bardzo chętnie. Mogę do kuchni?
Yy, jasne, wchodź, wchodź.
Powiem szczerze, że już się przyzwyczaiłem, lubię tu siąść sobie.
Jasne. Yy, herbatę, kawę?
A, kawy, wiesz co, muszę się troszeczkę odstresować, pobudzić delikatnie, bo daj spokój. Byłem u siebie na chacie i powiem ci tak, dach przecieka, dziury są, w ogóle szczura w piwnicy yy, złapałem. Ojejku, tam sobie urządziły po prostu toaletę. Nie wiem, ja tam z łopatą będę musiał wchodzić, no po prostu dużo roboty. Powiem ci szczerze, jestem lekko zasmucony, pozytywnie nastawiony, mam nadzieję, że damy radę, ale powiem ci szczerze, no dużo roboty będzie.
Trzymaj kawę.
Dzięki, dzięki. Okej.
Dobra, to dla mnie.
O, powiem ci szczerze, fajnie tu do ciebie przyjść, tu cieplutko, przyjemnie na chacie, super.
Powiem ci, no łatwo nie będziesz miał z tym domem, no tam nikt nie był przez trzydzieści lat, więc czego się spodziewałeś, tak?
No, słusznie, ale no kurczę, no będzie roboty, tak?
I to nie mało, i też nie mało będzie ci to kosztować.
Wiem, szykuję, szykuję się na to i w miarę optymistycznie do tego podchodzę.
A elektryka działa wszystko, czy nie?
Wiesz co, tam jest pozalewane, nie wiem, czy cokolwiek tam pójdzie, trzeba będzie to poogarniać, ale z grubsza jak patrzyłem, no to no.
Dobry elektryk też może trochę wziąć.
Wiesz co, ja trochę w Stanach jak byłem, to liznąłem elektryki, więc może sobie z tym poradzę. Powiem szczerze, trochę się na tym znam, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo może mnie to przerosnąć.
Dobra, chodź do salonu, tam będzie nam trochę wygodniej. I muszę coś ci powiedzieć, co mi dzisiaj rano ojciec powiedział.
Okej. Co takiego? Mogę ciasteczko?
Jasne, bierz, częstuj się.
Dzięki.
A, wracając, właśnie tata mi przy śniadaniu opowiadał, jak byłem jeszcze mały. E, No bo też nie, nie do końca pamiętam twojego dziadka, ale wiem, że zawsze lubił mnie częstować e, słodyczami. Dlatego tam często za młodu siedziałem. Wiadomo, nie pomagałem mu za dużo, bo pięć lat może miałem.
Mhm.
Ale wiem, że napra- naprawdę dobrze sobie radził z tą gospodarką. Miał świnki, bo jest tam chlew, miał e, byczki i z tego co pamiętam, to chyba miał dwie krówki.
Kurczę, chciałbym też zwierzęta troszeczkę pójść. Powiem szczerze, coś kręci mnie właśnie ten klimat, powiem szczerze, starego gospodarstwa.
No my z ojcem mamy byki, dwadzieścia pięć. Pieniądze z tego jakie takie są, ale też dużo nie ma roboty, tak jak przy krowach, bo co tam dasz?
Mhm.
Kiszonkę, siano, kiszonkę lub siano i tyle, rosną. A przy krowach to badania, mleczarnia, musisz mieć taką specjalną beczkę do chłodzenia tego mleka, jak mleczarnia nie przyjedzie. No musisz na pewno trochę pieniędzy wpompować, jakbyś chciał pójść w krowy. Na dwie, trzy krowy nie opłaca się w ogóle, wiesz, startować. Lepiej zacząć z bykami i ze świniami, bo świnie to też tam paszy trochę dasz i będą rosły ci. Jakbyś miał krówkę, to na pewno moja mama by chodziła do ciebie po mleko.
O, no widzisz.
Albo w jakieś kurki możesz też pójść. Chociaż tu w okolicy dużo osób ma kury i sprzedaje jajka, więc tych jajek to nie wiadomo, czy ktoś by brał na samym początku od ciebie.
Chciałbym, żeby była samowystarczalna ta moja gospodarka, więc nad tym też się chyba zastanowię.
Powiem ci szczerze, na pewno to się nie wydarzy w ciągu pierwszych paru lat. Naprawdę jest ciężko zacząć od zera.
Domyślam się, ale z uporem może coś z tego będzie. Kurczę, a co to zaparkowałeś tu do golfa? Nawet nie zauważyłem.
No, bo ostatnio od mechanika wrócił, więc jak się spotkaliśmy, to jeszcze go nie było.
A widzisz, mówiłem, że, że kopcił.
A, wtryski tylko tam wymieniałem i tyle. To się wymieniałem.
Okej.
Mechanik mi wymieniał.
To co, Adam, dzięki bardzo za kawkę, za ciacho, bardzo pyszne. Zbieramy się do mnie.
Nie ma sprawy. A w czym mam ci pomóc dzisiaj?
Wiesz co, chciałbym ocharurzyć tą, tą całą gospę i, i wiesz, bo dzisiaj ma handlarz przyjechać.
A no ja, faktycznie, coś mówiłeś, że ma przyjechać.
No, bo się tam umawiałem.
A wiesz już o której?
Oj, nie wiem, nie mam pojęcia. Więc dobrze, żebym był w domu, nie?
Dobra, to jak będziemy u ciebie. No, no, no jak będziemy u ciebie, to przynajmniej będziemy wiedzieli, czy przyjedzie, czy nie.
No.
No ja w sumie dzisiaj mam prawie cały dzień wolny, tylko wi- wiadomo, pod wieczór muszę bykom dać, a tak to jestem wolny.
Okej. Ty, dawaj przejedziemy twoim golfem, zobaczymy, jak tam po naprawie działa.
Ale za paliwo ty płacisz.
Dobra, jakoś się dogadamy.
Nie no, żartuję. Dobra, chodź. E, zamknij tylko drzwi, bo rodzice u góry są, więc...
Jasne. Sorry, zrzuciłem ci tam skrzynkę.
Ogólnie nie wiem, czy widzisz?
No.
Jasne, ludzik. Nie wiem, czy widzisz, że zestawik tam stoi. Wczoraj byłem siać tam żyto, więc...
O, siałeś, no tak, mówiłeś, że idziesz.
Jest, jeszcze zostało mi trochę nasion, ale mam jeszcze jedno pole pszenicy zasiane, więc...
A jak zdrowie dzisiaj?
Dzisiaj super, zobacz, mogę dać ci podskoczyć, nic mi nie będzie.
Ło, atleta.
Dobra.
<laughs> Jedziemy.
Yy, brama może być otwarta, więc wsiadaj.
Okej.
A chcesz się przejechać?
Serio mogę?
No jasne.
Kurczę.
Wsiadaj.
Chę- z chęcią.
Tylko pamiętaj, nie gazuj za mocno na zimnym silniku.
Dobra, dobra. Okej. No to jedziemy.
Tylko w płot nie uderz.
Spokojnie. Coś nie coś potrafię. <laughs>
Ty w ogóle prawo jazdy masz?
Mam, mam, mam.
Oj.
Ale powiem ci szczerze, że to ma zryw. Powiem ci szczerze.
Niemiecka maszyna.
A tam. Zobaczysz, co będzie maluszek potrafił. Dobra, zajadę sobie tutaj.
No zaparkuj tak, że jak przyjdzie handlarz, żeby było miejsce.
Dobra, chyba powinno być. O, dobra, dzięki, powiem szczerze. Zamknę może, żeby nam tu nikt nie, nie zajechał.
Aha, no właśnie. E, słuchaj, e, trzeba zerknąć do Ursusa, bo jak ten laweciarz przyjedzie, to na bank będzie trzeba Ursusem to ściągnąć.
Tak? Mhm.
Więc trzeba sprawdzić, czy on tam na chodzie jest, wszystko chodzi, a jak nie, to ja polecę po, swoje, po swój ciągnik.
Okej.
Wiesz, swoim to wszystko pościągam.
Dobra, to chodź zobaczymy, co z tym Ursusikiem.
Dobra, a ten agregat tu stoi.
Stoi, stoi. Czeka.
Byśmy mogli go w sumie przestawić, bo tak stoi na samym środku praktycznie.
Zaraz zobaczymy. Czekaj, kurczę, bo tam naoliwiłem.
O, te drzwi, a te jeszcze ciężko chodzą.
A, stoi.
Matko. Stoi, stoi.
Słuchaj, tego malucha musimy za niedługo ogarnąć.
Słusznie, no, trzeba będzie go ogarnąć, no bo kurczę, no co, ja będę tylko twoim golfikiem śmigał? <laughs> Uwaga!
Albo busem?
O, czekaj.
A.
Jest, jest, jest. No wiesz, stał parę dni.
Dobra, zgadź, zgadź to.
O, o, benzyny mało.
E, dobra. W czym ci mogę pomóc?
Wiesz co, zobacz, tutaj mam dosyć bałagan, nie wiem skąd to w ogóle zostało. Trzeba by troszeczkę to uporządkować, jakbyś mógł. Kurczę, ja się jakoś odwdzięczę na pewno, a ja w tym czasie tam na dole coś porobię przy oborze, bo tak jak...
Ogólnie,
Mhm.
ogólnie widzę, że ta słoma, no, jest do wyrzucenia. Czyli na pewno na jakąś płytę obornika, nie wiem, czy to masz, jak nie, to na jakąś kupę ją tam wyrzucę.
Tak się spodziewam. No, myślę, że to też szczury przyciągnęło troszeczkę.
A to zboże,
<laughs>
a to zboże, jak ja na nie patrzę, to masakra. No, do straty jest, też trzeba je wyrzucić.
No, tam już pewnie pleśń powchodziła między to.
Na trzydzieści lat ono tu leżało, więc wiesz.
Daj spokój. Okej, mogę cię tu zostawić?
Jasne, jasne. Ja sobie tu tworzę jeszcze drzwi.
Okej, tu w razie czego jest zejście. No, tutaj... Czekaj, trochę trzeba pchnąć. O, dobra.
O, super.
Trochę się blokują, ale...
Będę widział, co kombinujesz.
Co? A, no tak.
Ale ładny widok stąd jest.
Ładny, ładny, no. Ty, sąsiad mi tu ostatnio mówił, żeby ściąć to drzewo, ale tak się zastanawiam, czy mi na razie ono przeszkadza. Chyba na razie nie.
Tu!
Zdrowia, Adamos.
O, dzięki. Sam kurz tu u góry.
No, ja się domyślam, domyślam. Sorry, kurde, może jakąś maskę ci przyniosę.
Nie, dobra. E, odnośnie tego drzewa. Hmm. Na pewno jakby go nie było, to jest bezpieczniej. Bo w razie jak jakaś burza czy huragan, to wiesz, nie, nie przewróci się na żadnych z budynków.
No tak, może ściągnąć.
Z drugiej strony latem daje cień.
No, powiem ci szczerze tak, dopóki nie mam chyba dużych maszyn, to to zostawię.
Nie, zostaw na razie to drzewo. Widzę, że jest zdrowe tutaj, więc...
No.
Dobra, ja tu zaczynam sprzątać jak coś.
Okej.
Ej, Władek!
No?
Masz jakąś łopatę?
O kurczę, tutaj jest, chodź zobacz, jest tutaj. Tu jest łopata i mam grabie takie.
Dobra, już do ciebie schodzę. O, dobra, super. Eee...
To ja wchodzę do obory. <laughs> Op.
Dobra, to ja biorę tą łopatę i do, do góry sprzątać.
Okej, to ja rozpocznę tutaj może od tej y, półeczki, troszeczkę tu poogarniam, stara konewka, to wszystko. No tutaj mamy kanister na benzynę, trochę go przyczyścić i będzie pod Ursusika. Kurczę, tutaj zamknięte jest wszystko, będę musiał tutaj pootwierać te zamki. Ty, a co to tam jest? O kurczę.
Ale mnie teraz zebrało na wspomnienia. Będę musiał to Adamowi pokazać za niedługo. No, ktoś trąbi?
Halo, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, już biegnę.
O, witam, witam.
O, przepraszam, akurat tu z kolegą ogarniamy, wie, wie pan, porządki. Okej.
Nie ma sprawy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
E, ja te maszynki przywiozłem, co tam wczoraj pan był oglądać i kupił.
Jasne, super. To co, wjedzie pan troszeczkę do, do środka?
E, jasne. E, ma pan ciągnik, co nie?
Tak, mamo, akurat wyremontowaliśmy ostatnio z kolegą, więc będzie bezproblemowo. Także proszę wjechać tak, jak panu wygodniej, ściągniemy.
Super. E, no właśnie chciałem się pytać, jak tam panu wygodniej, bo ja to mogę nawet zawrócić i stanąć we wjeździe.
Mm, o, no to w sumie tak może będzie lepiej. O, tutaj tyłem jakby pan stanął i sobie podjadę ciągnikiem.
Dobra, super.
Okej.
E, może pan ciągnikiem podjeżdżać, a ja zawrócę.
Jasne, już idę.
Dobra, super.
Adam, pan handlarz przyszedł.
Dobra, dobra, to ogarniesz to sam?
No dobra, jak jesteś zajęty, to mogę to ogarnąć.
No, to super. E, a masz ten? Jakieś worki? Bo tu trochę śmieci mam u góry.
Tak, zaraz ci podam, tylko muszę ściągnąć, bo tam już yy, handlarz wykręca, także nie chcę, żeby czekał. Dobra?
Dobra, dobra.
Okej. No, dawaj. Dawaj, malutki. Dobra, jest. A jejku, za każdym razem będzie cieszyć. Jedziemy. Oj, żeby tutaj nie stuknąć, bo mi się na cała stodoła posypała. <laughs> Okej. Pan podjeżdża tyłem, to ja też tyłem wycofam.
Dobra, rozłożyłem tu panu najazdy, może pan wjeżdżać.
Jasne. O, dobra, cofam. Malutku.
No, dawaj, dawaj, jeszcze troszeczkę, dobra, stój.
O.
Dobra, zaczepiam.
Okej. Zaczepia pan. Dobra, dziękuję.
Dobra.
Zjeżdżam.
Powolutku, powolutku.
Jasne. Dobra, tu sobie zakręcę i zostawię. Przepraszam, odczepi mi pan?
Tak na samym środku pan odczepia? Pan cofnie trochę chociaż tam do tej obory.
A no, będę chciał y, przejechać tu kolejnymi. Tu będzie git. Znaczy, tu będzie dobrze.
Dobra. Pan opuści. Dobra.
O, dziękuję. Podjeżdżam pod kolejne. Moga, można cofać?
Jo, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No, dobra.
O! O, pan zauważa pan, bo pan spadnie.
Powolutku, powolutku. No, oj, oj.
Jasne.
Kurde. Chory samochód dla was.
Było blisko? Przepraszam, kurczaki.
Nie, nic tam. Za każdym razem ktoś coś zrobi.
Oj, chyba, chyba będę musiał u pana częściej maszyny kupować. Bardzo bym prosił o odczepienie.
Dobra, opuszczaj.
Mhm.
Dobra.
Okej, dziękuję.
Jeszcze raz, proszę powtórzyć, bo nie słyszałem.
Będę musiał u pana coś częściej kupić za te straty wszystkie. <laughs>
Jak najbardziej, jak najbardziej. W ogóle ten, ta przyczepa, co pan oglądał za cztery tysiące, co nie?
Tak?
Poszła za trzy siedemset.
O, a pan mi nie mówił o takim rabacie, może bym się skusił.
A? Było trzeba negocjować.
<laughs> A, nie jest tak bardzo potrzebna na już, bo sąsiad ma, także... Także da radę.
Dobra, dawaj, cofaj.
Okej.
Cofaj, cofaj, dali jeszcze troszeczkę, dobra.
Okej, dziękuję, zjeżdżam.
Dobra.
Tym razem delikatniej. Okej. Chyba gładko tym razem.
Dobra, jeszcze na jazdę złożę już.
Mhm. Ja sobie tu zostawię.
Dobra, super.
Dobra, opuszczam.
Dobra, dawaj.
No, jak tam?
O.
O, dobra, dziękuję. Oh. Dobra, to bardzo dziękuję w takim razie za, za pomoc.
A mam jeszcze, jeszcze pytanko mam.
Tak, słucham.
Y, ten tutaj golfik, on na sprzedaż jest?
Tak? Oj, nie wiem, to sąsiada, powiem szczerze, perełka w oczach sąsiada ostatnio remontował coś. Wtryski paliwa chyba, czy coś takiego. Muszę go zapytać.
Nie, bo szukam czegoś dla córki.
Kolega tam na górze jest. Czekaj. No, przepraszam, zapytam. Adam! Na sprzedaż masz tego golfa?
Nigdy w życiu.
No, niestety nie pomogę, sąsiad mówi, że nie da rady, no, także...
A kurde, a bo wie pan co? Dla córki czegoś szukam, bo zdała prawo jazdy i taki golfik idealny by był.
Mhm. No kurczę, no tak, no. Ale no, sąsiad cóż no. Zakochany w aucie, no nic nie poradzimy, niestety. Ale jak jakiś sąsiad będzie miał w pobliżu, to zapytam na pewno.
Jasne, super. Dobra, ja lecę, bo klient na Bizona ma dzisiaj przyjechać, więc dużo dorobek dzisiaj będzie.
Dziękuję. Uuu. Gruby zakup. <laughs> My też pewnie za niedługo się tam uśmiechniemy po bizona.
Ale y, tutaj dla pana wizytówka, w razie co proszę dzwonić.
Okej, okay, dziękuję.
Jak czegoś nie będzie, to da radę ściągnąć. Wiadomo, przedpłata musi być, jakaś zaliczka i wszystko do ogarnięcia.
Mhm. No, rozumiem. Jasne.
Dobra, to do widzenia.
Dziękuję, bardzo miło się współpracuje z panem.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. O, tam panu coś tam.
O, ale...
<laughs> Będziemy holować.
Nigdy w życiu.
<laughs>
No, dawaj mała. No. O. A.
No i jest, dobra.
Na strzała, no strzała.
Na strzała zdecydowanie, tylko pan mi takich maszyn nie sprzedaje.
Nigdy w życiu.
<laughs> Dobra, do zobaczenia.
No.
O, dobra. Wracamy do roboty. No i cały dzień roboty zleciał. Maszyny odebrane, gospodarka lekko oczyszczona. Co o tym sądzisz, Adam?
Powiem ci, bolą mnie ręce.
<laughs> Bolą ręce, nos zapchany, barki bolą, no cóż, od czegoś trzeba zacząć. I jutro jedziemy do reumatologa.
Ty stawiasz?
Na fundusz.
A, okej, okej. Trochę pracy jeszcze cię czeka tutaj.
No a co, jutro jak tylko słońce wstanie, nie ma co czekać, pole samo się nie zrobi. Wpadasz do mnie, stawiam co nieco i działamy, nie?
No jasne, a co tu chcesz robić?
Oj Adam, tego nikt nie wie, ani ja, ani ty, ani nawet te krowy obok, co tam siedzą, nie wiedzą. Tak, trzeba będzie zaorać i coś zasiać. Dobra Adam, po łyczku herbaty. Hop. I co? Lecimy do domu.
No ja do swojego na pewno.
Adam, wpadam do ciebie, muszę się wykąpać, nie ma co. <laughs> Bierz golfa i jedziemy.
Czekaj, zamknę tą bramę ci z tyłu. Czy bramę?
Okej.
Drzwi.
Okay. Pchaj, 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 pchaj. O, jak to ciężko chodzi cały czas.
Ta maszynę byś mógł sobie poukładać, bo tak porozłożone.
Nie, zamkniemy bramę, będzie dobrze. Otwieramy.
No odpalaj.
Adam, te wtryski paliwa to coś nie, nie siedzą tak jak powinny. Gdzie masz światła? Ty, bo nas złapią i będzie numer.
Nie.
Będziemy płacić jak za zboże.
Czekaj, siedzę w aucie, ja ci zamknę bramę.
Dobra, dzięki. Ty pan. <laughs> No, na razie, Adam.
Ej.
<laughs> Dobra.
No i z buta muszę iść.
Żarciki, Adam, wsiadaj.
Tyle to już się przejdę.
To, to po co ja cofałem?
Nie wiem. Jedziesz, nie jedziesz.
Jadę.
Kurde. Dobra, zamknę bramę. Stań tam, gdzie stał. W sumie postaw go tam, gdzie stał. O. Słuchaj, e, możesz iść do domu? Ja idę tylko ten, ten e, nasiona schować do garażu. W razie jakby miało padać czy coś, to lepiej, żeby były pod dachem.
Dobra. Okej, pomóc ci, czy poradzisz sobie?
Nie, poradzę sobie.
Dobra, Adam, to wbijam. No, pracuj. Dobra, nie zamykam. Albo nie, dobra, zamknę drzwi, bo on ostatnio marudził, jak nie zamknąłem. <laughs> Dobra, idę się kąpać. A jutro przygotowujemy pole.